Ciekawym miejscem w Tychowie są tereny w pobliżu siedziby nadleśnictwa, znajdującej się przy ulicy Mroczkiewicza. Na wprost od wejścia znajduje się okazały pień dębu, w którym umieszczono kapliczkę z figurą Matki Boskiej Fatimskiej. Dookoła pnia umieszczono ławki. W pobliżu rośnie też dąb wyhodowany z żołędzi jednego z najstarszych dębów w Polsce, dębu chrobrego, zebranych w dwa tysiące trzecim roku. Nazwa dębu wzięła się z legendy, jakoby cesarz Otton trzeci pod tym drzewem miał się spotkać z Bolesławem Chrobrym. Podczas pielgrzymki polskich leśników w kwietniu dwa tysiące czwartego roku, do Watykanu przewieziono dwa i pół kilograma żołędzi tego wiekowego okazu. Zostały tam pobłogosławione przez Jana Pawła drugiego i od tej pory każdy potomek Chrobrego z czterystu dziesięciu dębów nazywany jest dębem papieskim. Niedaleko młodego drzewa znajdują się kamienie młyńskie pochodzące z nieistniejących już okolicznych młynów, jak na przykład Tychowski Młyn. Towarzyszą im kamienne drogowskazy z niemieckimi nazwami miejscowości takimi jak Kleinzebelsberg czy Altbukow. Pod jednym z drzew ustawiono kamień poświęcony zespołowi ludowemu Radość z Tychowa. Będąc w Tychowie warto poświęcić kilka minut na zwiedzenie tego ciekawego miejsca.